Nic.
Dobrze.
Kasiu, dzisiaj jest otwarcie twojej wystawy w Książnicy Podlaskiej.
To,
Tak, o osiemnastej, zapraszam.
Tak? Tak. Yy, Aleksander, yy, wytłumaczysz, o co chodzi?
e, tak, to moja żona, e, Katerina Ewdokimowa, to mm, ona artystka multidyscyplinarna, takie miłe słowo.
Tak. Mhm. Tak. Tak, tak, tak. Skąd w ogóle jesteście?
My z Grodna. My przyjechali z Grodna, z Białorusi.
Z Grodna, z, z Białorusi. Mhm.
No, nie, nie, mieszkamy w Białymstoku ponad e, dwóch lat, no, trzy lata.
Mieszkacie w Białymstoku w Polsce teraz? Tak. Jasne. Mhm.
Wymuszona taka migracja.
Rozumiem.
I Kasia zrobiła tę wystawę na podstawie opowieści białoruskiego pisarza e, Sasza Filipenka.
Mhm. Tak.
Ta opowieść nazywa się Słoń.
Mhm. Właśnie mówię, że tu są obrazy, tak?
Tak.
Z, na podstawie tej opowieści.
A ciekawostka, e, ciekawość tej wystawy w tym, że...
Mhm.
Kasia, można sekundę?
Mhm. A, tutaj na światło.
E, że e, Kasia, artystka, ona wykorzystywała jeszcze taką farbę fluorescentną.
Tak. Tak.
I słoń w pokoju to po prostu brzmi jak mm, takie rzeczy, które obok nas zawsze dzieją się, a my po prostu ich nie zauważamy, nie chcemy ich zauważyć.
Mhm.
No, elephant of the room, no, słoń w pokoju.
Mhm, mhm.
I e, to powiedzenie, tak.
Yy, jest, też jest takie powiedzenie właśnie chyba, że coś, że jak słoń w składzie porcelany, że ktoś tak nie umie się zachować i nieostrożny jest coś niższy.
Nie, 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 to, trosze, to, to, to troszeczkę innym, że słoń stoi pośrodku pokoju, a my robimy taki wygląd, że jego nie ma.
To nie o to chodzi. Inaczej. Tak. A, czyli coś tak oczywistego?
To znaczy słoń to znaczy jakaś problema.
A, no tak.
To jakaś problema, którą my nie chcemy po prostu zauważyć.
Nie chcemy zauważyć, chociaż jest ogromny i powinien być widoczny, jasne.
Tak, tak, tak. I, e,
Tu na przykład widzę właśnie chociażby trąby słonia chyba, tak?
i вот zobaczcie, kiedy nawodzimy tak от, e, taki niebieski, niebieskie światło, tak, a tylko farba fluorescentna.
A, yy, tak. Tak jest mało widoczne. Tak.
I na przykład e, Skradzione niebo.
Jasne. Mhm. To się nazywa skradzione niebo. Mhm.
I niektórzy mówią o tym, że tak bardzo podobno na ten worek, w którym no, zmarłych ludzi tak от.
Tak. Tak.
I to wid z, z wewnątrz.
Mhm. Tak, ten zamek taki byłby wtedy, jak się zapina zamek, no z, z, jasne, tak.
A to, proszę bardzo, to nazywa się od, od szkoły do, do fryczy, do słonik.
Mhm. Z szkoły do pryczy, też słonik.
I z, to wygląda...
Mhm. Ale to tak jak gdyby to się zamienia w drut kolczasty, tak?
Tak, tak, to w drut jak więzienie.
Stopniowo? Tak. Mhm.
A zaczyna się po prostu od szkoły, od tego, że my puścili w swoje życie jakiegoś słonia, a potem nasze życie, ono przyszedło w, w niewolenie, w więzienie.
Mhm. Mhm. Zniewolenie jakieś, pranie mózgu, tak, tak, tak.
Tak, tak, w dyktaturę. To znaczy, to po prostu o dyktaturze mówimy.
I tak. Mhm. Mhm.
No to вот jeszcze słonik miał, miał, jak, jak my stawi, stawimy się do niego, do tej problemy, do tego słonia.
Miał, miał. Mhm. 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 A on nam między nogi wchodzi i przeszkadza może czasem.
A, tak, on nie przeszkadza, on po prostu, my myślimy, że to miło takie stworzenie, a na sam rzeczy.
Mhm.
I proszę bardzo, jeszcze słonie tu namalowane
Mhm. O, a tutaj mamy słonia w oku.
w oku, to odbicie nazywa się.
Mhm.
To, e, to co my widzimy wewnątrz w sobie.
Odbicie, tak. Mhm.
Jeszcze tu cytaty napisane też z kniegi, na przykład w komentarzach wszyscy są zawsze odważni, ale kiedy trzeba zauważyć słonie, nie ma mowy.
Mhm. Odważni, ale kiedy trzeba zauważyć słonia? Mhm, no tak. A tu w ogóle zacząłeś mrugać właśnie, tutaj też są...
To też słoń.
A, to jest ukryta słoń.
Podczas wystawy, podczas wystawy będzie jeszcze taka e, interakcja.
Mhm. Tak.
Mm, ludzie mogą wziąć takie mm, światełki niebieskie i oni powinni szukać słoniów.
Mhm. Tak. Szukać. Szukać słonia, jasne.
O, zobaczcie, tu słoń z krwi i вот jedna osoba, jedna osoba nie chce po prostu na to patrzeć.
Mhm. Jak fontanna. Patrzeć, tak. Odwróciła się plecami i nie zauważa, tak, a reszta patrzy. Mhm. Podziwia nawet, bo tu widzę, słoń jest efektowny.
No i to różne вот tak вот.
Mhm.
To wiosna, wiosna.
Tutaj wiosna. Mhm. Tak, słonie są wszędzie. Jeśli się ich pozbędziemy, i tak przyjdą nowe. Trzeba po prostu przeczekać. Mhm. Mhm.
No вот jeszcze вот my przyjechali z Białorusi i dla nas to no, taka rzecz, która ważna.
Tak. Mhm. Mhm.
Podobny do kogoś?
Tak, tak, tak. To takie dyktator, że tak powiem.
D-
W wielu krajach takie były historie.
Dyktator, tak. No i to po prostu tu takie społeczenie i Białorusi, i Rosji.
Mhm. Mhm. No tak, bo to też się kojarzy z jakimś specnazem, tam jakimś rosyjskim komenda.
Z białoruskim, z białoruskim specnazem, a to już z, z rosyjskim.
A. A, no Putin, no tak.
To jak Putin, tak.
Z trąbą słonia zamiast nosa, jasne. Mhm. Wszystko pod kontrolą. To coś prawda, a to media, tak?
No, no jako herbata taka.
Słoń tutaj pod lupą. Mhm. A kiedyś było, że otwieram lodówkę i wyskakuje coś tam, nie?
A вот jeszcze taka, no, все под контролем, вот называется, wszystko pod kontrolem, i tu cytata z knigi.
A to słoń wszędzie. Mhm.
W telewizji mówią, że wszystko jest pod kontrolą.
Pod kontrolą.
Trzeba wierzyć telewizji.
Mhm. Wszystko jest w porządku, wszystko jest pod kontrolą, tak jest.
Wszystko jest w porządku. No i вот e, w nieznane, i zobaczcie, вот tak вот u nas człowiek, a kiedy my robimy światełkiem, to widać
Tu mamy lot w nieznane. Mhm, tak. Aha. A, no tak, jest lina wisielcza.
lina na szyję.
Tak. A tak się wydaje, że z kotkiem gdzieś tam na latającym dywanie. No, a to jasne. Mhm. No i tam jeszcze są, jest taka część, właśnie tam są cytaty.
Tam też cytaty i jeszcze pewno to będą słonie.
Mhm. A, jasne. Trzeba ufać władzom, one wiedzą, co robić. Jeśli każdy będzie porządkował według własnego uznania, zapanuje chaos. Aha, tak. Mhm. No następny słonik, jasne. Mhm. Dlaczego zawsze decydujecie się nie dostrzegać problemów? Wolicie, żeby ktoś inny je za was rozwiązywał. Słonie nie torturują, słonie nie czerpią z tego przyjemności. Co jest z wami ludźmi nie tak, skoro za każdym razem wolicie nic nie robić. Mhm. Musimy działać tak, aby nasz protest był ekologiczny pod względem mentalnym, ale to jest sprzeczne z samą istotą protestu. Protest się zmienia, opór musi być łagodny, delikatny, świadomy. Mhm.
Nie sądzę, że teraz należy prowokować słonie. Lepiej mieć kiepski pokój niż yy, wojnę z ogromnymi zwierzętami, które do tego są całkowicie nieprzewidywalne. Jeśli je rozłoszczymy, będzie tylko gorzej. Hmm? A co ja mam z tym wspólnego? Moje działania mogą tylko zaszkodzić, niech działają profesjonaliści. Skoro nawet najbardziej wpływowi ludzie w kraju nie mogą nic zrobić, to co ja mogę zrobić?
Oświetleniem i tak odbija, to by by, byłoby fajnie.
Nie, to nie, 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 odwrotnie. To ludzie, kiedy przychodzą, im dają takie lusterki i oni szukają. Jak, no, trzeba znaleźć swojego słonia. Słoń w pokoju to znaczy ten problem, który my nie chcemy widzieć.
A.
I trzeba znaleźć.
A ja słyszałem o słoniu na lince, czyli jak jest mały słoń, on jest przywiązany za linkę do nogi.
Mhm. To mały problem. Aha.
Jak wyrasta, to boi się tą linę zerwać, po prostu jest duży już, może zerwać, ale ma takie pomysły, że boi się zerwać i nie zrywa i stoi.
No вот.
Bo to zostaje, nie rozwija się i to przeszkadza.
Mhm. Albo słonie przeszkadza, albo słoń przeszkadza.
Miał, miał.
To artystka wam, Kaciaryna.
Tak, słoń.